A dlaczego minister rolnictwa, jak wie, że jest sytuacja z Rosją, i tam jest przepływ tych towarów, dlaczego tam nie ma naszych służb? Gdzie są nasze służby? Gdzie
Bardzo dobre pytanie, panie przewodniczący.
służby? Te służby powinien...
Publicznie zadaję to panu ministrowi. Naszym gościem jest pan Tomasz Obszański, przewodniczący NSZZ Solidarność Rolników Indywidualnych. Dzień dobry, panie przewodniczący.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie przewodniczący, był już dzisiaj pan u nas na antenie w poranku i w rozmowie z Krzysztofem Skowrońskim, ale sytuacja jest dynamiczna, a też kilku pytań wydaje się, że nam zabrakło. Ale zacznijmy od tego, co dzieje się na granicy. Wcześniej informował pan nas, że zmierza pan w kierunku granicy. Jak wygląda tam teraz sytuacja?
To znaczy, jak wygląda sytuacja, do końca nie wiem. Wiem, że jest pan wiceminister Kołodziejczak i gdzieś tam jest bardzo taka nerwowa atmosfera na granicy. Co tam się dokładnie dzieje, nie wiem, dlatego próbuję się dodzwonić. No coś się dzieje w każdym bądź razie, ale do końca co, nie wiem. Proszono, żeby przyjechać szybko, bo tak jakby osoby z Agrounii chciały ten protest przejąć, czy go po prostu usunąć. I rolnicy dzwonili odnośnie właśnie, żeby przyjechać, żeby tutaj było wsparcie i nie wiem, rozmawiać z panem Kołodziejczakiem, czy po prostu pana Kołodziejczaka jako wiceministra i osobę, która powinna działać na rzecz rolników, w jakiś sposób usunąć z tego protestu.
To będziemy śledzić oczywiście tę sprawę.
W ten sposób. Co tam będzie, jak to wygląda, po prostu no, trudno mi w tym momencie jest powiedzieć. No, zmierzam na granicę.
Tę sprawę będziemy na pewno śledzić i nasi redaktorzy zapewne będą z panem się jeszcze kontaktować, ale ponieważ rozmawiamy w audycji, która zajmuje się kwestią wschodu, spróbujmy powrócić do tego głównego elementu. Zaczynaliście od protestu, który obejmował całą Polskę, nawiązywał do Zielonego Ładu, ale głównym elementem stała się blokada granicy z Ukrainą. Dlaczego blokujecie granicę z Ukrainą?
Dlatego, że jest bardzo duży, niekontrolowany napływ towarów z Ukrainy. Tutaj mówimy o transporcie kołowym, ale jest bardzo duży napływ transportem kolejowym. I jak tam sprawdzają rolnicy, patrzą, tam podchodzą, co wjeżdża. Wjeżdża rzepak, wjeżdża pszenica, wjeżdża śruta kukurydziana. Także to wszystko jest pod tymi nazwami technicznymi. Rzepak już nie jest rzepakiem technicznym, tylko do celów technicznych. Także takie są nazewnictwa, które po prostu nie są w tym nazewnictwie, które służby mogą puszczać, tylko po prostu są nowe nazwy, które są bardzo ogólne i po prostu Jest taki niekontrolowany wjazd, a nasze służby, no trzeba dalej powiedzieć, nic z tym nie mogą zrobić, nie panują nad tym. Dlatego domagamy się jako rolnicy, żeby rozszerzyć w ogóle nazewnictwo tych produktów jako produkty tak szeroko, że produkty rolne czy przemysłu rolno-spożywczego.
Panie przewodniczący, ale ktoś kupuje ktoś wprowadza te produkty do Polski.
W ten sposób, bo inaczej, tak?
To nie jest tak, że jak płyną z Ukrainy, to ukraińskie firmy wysypują to na granicy, tylko ktoś to w Polsce kupuje. Kto kupuje te produkty? Kto wprowadza je na polski rynek?
No właśnie, nie wiem, kto to kupuje, nie mamy dostępu do dokumentów. Jesteśmy jako rolnicy odsuwani od tego, nie mamy wglądu do tego. To idzie na prywatne terminale, gdzie tak naprawdę są firmy polskie, to są firmy, nie wiem, jakieś holdingi, które to kupują. Nie mamy do tego dostępu, tylko to wjeżdża na prywatną bocznicę i tam ten towar jest przeładowywany. Dlatego będzie blokada też i bocznic kolejowych. My będziemy blokować jako Solidarność Brody koło Zamościa. Tutaj za Zwierzyńcem ten terminal, żeby tutaj też nic nie wjeżdżało. Bo po prostu jesteśmy zalewani różnym zbożem, różnymi materiałami takimi i paszowymi i tym wszystkim, co tylko jest możliwe, żeby wjeżdżało.
Ale pan mówi, że nie wiecie, nie znacie, nie zna pan nas tych firm.
A tego jest bardzo dużo, tego jest bardzo.
W ubiegłym roku, pod koniec ubiegłego roku Ministerstwo Rolnictwa wreszcie ogłosiło tą tak zwaną listę Telusa. Ja panu mogę przytoczyć nazwy, być może pan niektóre z nich zna. Visit spółka z o.o., Złote Ziarno spółka z o.o., Agristok spółka z o.o., Trade and Trans, Eksport Czaicki, Witera Polska spółka z o.o., Grupa Agrocentrum z o.o., Wipasz, Cedrob.
Litera, tak.
Te nazwy firm przecież są znane.
No i mamy polskie, tak, polskie firmy, tak. Mhm.
No to dlaczego nie blokujecie tych firm?
No właśnie. No i być może ten towar też dalej płynie do tych firm. Dlatego są potrzebne kontrole, dlatego jest potrzebna skuteczna kontrola tych wszystkich podmiotów. Ile, czy kupują, czy nie kupują, bo no, trzeba powiedzieć, że nic się w tym kierunku nie dzieje, a rolnik z ziarna sprzedać nie może.
No tak, ale blokujecie granice, a przez granicę jadą też towary, które jadą dalej, nie tylko do Polski, ale nie mówicie nic o tych firmach, których nazwy są znane od grudnia.
Tak to. Jak nie mówimy? Cały czas mówimy o tych firmach i tutaj te kontrole, z tego co wiem, to są w tych firmach. Jakieś tam kary też były ponakładane na firmy.
Blokujecie też granice, mówiąc o tym, że Cierpi polski rolnik, ale Polska też eksportuje, w tym polscy rolnicy eksportują na Ukrainę.
Także tak to.
Ten eksport produktów rolnych w każdym roku rośnie, w czasie wojny wyraźnie wzrósł. To są polskie warzywa, to są polskie nawozy, to jest to, co polskie wyroby mleczarskie. Przez waszą blokadę teraz te wyroby polskich rolników nie mogą się dostać na Ukrainę.
Być może tak jest, dlatego trzeba to wszystko ustabilizować i nasz rząd powinien jak najszybciej usiąść do rozmów, bo tych rozmów nie ma. Nie ma żadnego takiego spotkania, które by mówiło, jak tą sprawę rozwiązać. Nasz rząd protestuje razem z nami. Rząd powinien usiąść do rozmów i ta sytuacja powinna być rozwiązana. Takich rozmów nie ma. Nie ma dosłownie nic.
Ale panie przewodniczący, rok temu ministrem był Robert Telus, który wcześniej pełnił wysoką funkcję w NSZZ rolników indywidualnych, czyli pana kolega. Na pewno pan zna pana ministra Telusa, byłego ministra. Na pewno mogę się założyć, że jesteście nawet po imieniu. A problem tych zbóż, które wjechały, to jest problem też ubiegłego roku. Dlaczego w ubiegłym roku tego nie rozwiązaliście?
Trzeba powiedzieć, że Robert Telus, jako też i związkowiec, przecież wprowadził embargo mimo dużych protestów ze strony z Brukseli. Wprowadził embargo na te produkty, czyli to w jaki sposób zostało zatrzymane. Robert Telus wprowadził dopłaty do nawozów, do zboża, do paliwa przecież ze złote 40 do 2 złote. Także tutaj szereg tych takich był.
I chyba
Trzeba powiedzieć, że jako jedyny się tutaj postarał, żeby były dopłaty, żeby ten rolnik mógł w jakiś sposób troszeczkę się odciążyć finansowo w tamtym czasie. A teraz dalej nie mamy nic. Nic nie jest zrobione.
Panie przewodniczący, mówi pan o tej olbrzymiej ilości pszenicy, która wpłynęła do Polski.
Rozmowy.
Ona jest w Polsce. Wymieniliśmy nazwy kilku firm z listy ponad 300 firm, które zostały ogłoszone, że sprowadzały tę pszenicę. Ona jest w Polsce, fizycznie jest w Polsce. Wyjechała za bardzo niskie pieniądze. Jeszcze raz to powiedzmy i pan przyznał to. Kupiły to polskie firmy i to polskie firmy wprowadzają to na rynek polski. Jak teraz blokujecie granicę, wzrośnie cena pszenicy czy nie wzrośnie?
Nie wiem, czy wzrośnie. Chyba nie wzrośnie cena pszenicy. Bardzo duży, bardzo duży napływ pszenicy jest.
A jak nie wjeżdża... Ale jak wzrośnie, to kto na tym zarobi?
Tak.
Jak wzrośnie, to zarobi rolnik, polski rolnik.
A nie zarobią te firmy, które w ubiegłym roku ściągnęły te olbrzymie ilości taniej pszenicy z Ukrainy i dalej je wpuszczają na granicę, na polski rynek? No bo kiedy wyblokujecie granicę, to przecież te firmy dalej handlują tą pszenicą. Ona dalej idzie do wytwórni pasz, trafia do wytwórni pasz, a później do producentów drobiu i polski producent drobiu kupuje tą pszenicę, o której wy mówicie, że jest zła, zepsuta, nie spełnia norm, bo się zajmujecie chyba inną sprawą niż jest problem w tym momencie.
Proszę pana, jeśli nie zablokujemy granic, nie zablokujemy tego napływu tego zboża. Także tutaj być może ucierpią firmy, które eksportują na Ukrainę, czy eksportują dalej, ale po prostu musi być to usystematyzowane. Jeśli towary jadą gdzieś dalej, to powinny być wprowadzone cła, których też nie ma. I czy pan,
Więc mówi pan o firmach, ale to nie firmy eksportują, tylko polski rolnik. Jeszcze raz powiedzmy, producenci mleka, wyrobów mlecznych, warzyw polskich, cebula, bo idzie na Ukrainę olbrzymie ilości. Oni ucierpią. Ale panie...
proszę pana, cebula nie jedzie na Ukrainę, niech pan nie opowiada takich rzeczy.
Ale ja mam przed sobą, proszę pana, dane z ubiegłego roku, które podał Forsal.pl, więc widzę te dane, które pan kwestionuje i proszę pana, wśród tych produktów, które są sprzedawane, między innymi są pomidory, jest cebula, jest kapusta, są jabłka, to sprzedajemy wszystko na Ukrainę.
Cebula przyjeżdża do Polski.
Ale dobrze, proszę mi powiedzieć, dlaczego nie blokujecie granicy z Rosją, z której płynie pszenica gigantycznym strumieniem do Europy, w tym do Polski?
Proszę pana, też będą blokady na całej linii z Rosją, z Białorusią, ale
No ale dlaczego teraz nie blokujecie? Dlaczego w ubiegłym roku nie zostało wprowadzone embargo?
największy napływ zboża jest ze strony ukraińskiej, bo przez Ukrainę też ze strony ukraińskiej też leci i pszenica rosyjska. Też tak trzeba powiedzieć, że tutaj też.
Ale pan myli pojęcia, panie przewodniczący. To nie jest prawda to, co pan mówi. Panie przewodniczący, to nie jest prawda to, co pan mówi. Nie płynie pszenica rosyjska, tylko przez Rosję płynie kradziona pszenica ukraińska. I proszę pana, pan to mówił w ubiegłym roku w wywiadach do mediów polskich, bo doskonale pan sobie z tego zdaje sprawę, że Rosja kradnie pszenicę ukraińską i wprowadza ją na rynek europejski. Powróciła do czwartego największego eksportera zbóż na świecie. Wydarzyło się to po rosyjskiej agresji, ponieważ, jak pan doskonale wie, nie ma embarga na rosyjskie produkty rolne, w tym pszenicę, ale też nawozy, które masowo płyną do Polski. I w ubiegłym roku nie staraliście się o to embargo i w tym roku pan mówi o jakiejś przyszłej blokadzie. A dlaczego nie teraz?
Proszę pana, skupiamy się na granicach ukraińskich i to jest postanowione. Wszystkie organizacje, wszyscy rolnicy postanowili, że jest blokada granicy z Ukrainą. Jest bardzo duży napływ tego zboża i śruty, i w zasadzie rzepaku. Wszystkiego wpływa bardzo dużo szerokim torem do Polski. I jest blokada tych przejść i to jest uzgodnione z Prezydium Rady Krajowej, jest to uzgodnione z rolnikami, także pilnujemy tych przejść. Także tak to wygląda i tutaj nic więcej panu nie powiem o kolejnych blokadach. Firmy polskie, czy firmy, czy koncerny, nie tylko polskie koncerny, ale też koncerny, które mają w Polsce wytwórnie pasz, mają w Polsce swoje kurniki. Niestety, ale tej pszenicy nakupiły bardzo dużo. Są kontrole, rolnicy wiedzą, jak to wygląda, także też jest blokada i są rozmowy z tymi przedsiębiorstwami. Także tutaj, wie pan, my wiemy, co robimy i wiemy, że ten kierunek jest właściwy.
Niewątpliwie zgodziliśmy się tutaj razem, wymieniliśmy nazwy firm, które importują do Polski te zboża i które są posiadaczami olbrzymiej ilości zboża, które wciąż wprowadzają na polski rynek. Jeszcze raz przypomnę, że to są polskie firmy. Chciałem się pana zapytać, a czy pan zna nazwy firm, które importują
Nie wszystkie są, ale proszę pana, nie wszystkie są polskie firmy. Tam jest kapitał europejski w tych firmach też. Także to nie jest 100% kapitału polskiego.
i chiński, i chiński.
To, że...
Chiński też.
Jaki?
Chiński też. Chiński.
Chiński też, tak.
A proszę mi powiedzieć, a zna pan nazwy firm, które importują produkty rolne z Rosji?
Także tego, tak.
Czy zna pan takie nazwy firm w Polsce?
<coughs> Nie znam. Nie znam w tym momencie, nie tego, nie znam.
A uważa pan, że to jest ważny temat i może warto by było poznać nazwy tych, którzy importują i wprowadzają do Polski i na Unię Europejską?
Który... Proszę pana, ale to jest ważny temat, to jest ważny temat i ten temat też będzie podjęty. Nawet dzisiaj będziemy pewnie rozmawiać na ten temat o napływie zbóż z Rosji. Temat ten nie był może wcześniej na tyle podejmowany. Przyjrzymy się. Wiemy o warzywach. Wiemy, że warzywa przyjeżdżają z Rosji, to się zgadza, że są przepakowywane na Broniszach czy na innych giełdach rolnych, gdzie...
W ubiegłym roku ogórki wykończyły naszą branżę.
Słucham?
W ubiegłym roku sprowadzanie ogórków z Rosji wykończyło naszą branżę ogórkową.
Halo, halo?
Tak. No i właśnie państwo polskie tutaj nie działało i dalej nie działa. Dlatego też były interwencje odnośnie ogórków. Były duże interwencje odnośnie tych ogórków, odnośnie owoców miękkich, bo napływ owoców miękkich też jest ogromny, też to wykańcza. No niestety, my jako związki zawodowe mamy określone możliwości i robimy wszystko, żeby powiedzieć, ale te działania powinien wykonywać rząd, który ma odpowiednie instytucje, odpowiednie narzędzia do kontroli, do zahamowania przepływu tych produktów. Rząd polski nie działa. Ja powiem tak, że Ministerstwo Rolnictwa też nie działa i o tym też mówię cały czas. Dlatego urzędnicy zamiast się skupić na konkretach i szereg rzeczy można załatwić na naszym lokalnym podwórku, że tak powiem, to nic tutaj nie jest robione. Tam nie ma fachowców, tam są tylko urzędnicy i to jeszcze z nadania politycznego. Ja tak to widzę i tak to oceniam. Zresztą ostatnio na spotkaniu w ministerstwie, które robił pan minister Siekierski, mówiłem o tym i dalej są te same osoby, które były, które nic nie robią, nic nie pracują. Za coś w końcu te pieniądze biorą. I tutaj Ministerstwo Rolnictwa powinno w końcu zacząć normalnie pracować na rzecz rolnictwa, a tego działania nie ma. Ja to mówiłem jak był Robert Telus, mówiłem jak był pan Kowalczyk czy pan minister Puda, że po prostu Ministerstwo Rolnictwa nie pracuje, że nie są tam urzędnicy, którzy działają na naszą rzecz, tylko po prostu sobie tam siedzą i mówią, że no wszystko zależy od Brukseli, od Komisji Europejskiej, a tak de facto to szereg spraw, które są, możemy załatwić u siebie i też wspomóc te instrumenty do tego, które są.
Panie przewodniczący, jest też Michał Kołodziejczak, który niedawno też blokował granicę, a teraz też jeździ na granicę i nie wiem, czy w charakterze ministra, czy blokującego. Ale jak pan się odnosi do takich pomysłów, że minister bierze jakieś worki, wyciąga tam maliny, mówi, że one są spleśniałe, tym powinien się zajmować minister? Czy te metody, które są stosowane na granicy, to są...
Proszę pana, panie redaktorze, minister się powinien zajmować rozwiązaniem problemów. On nie powinien jeździć na granicę, bo ma służby od tego, które widzą, co tam się dzieje, tylko powinien rozwiązywać problem. On powinien być w Brukseli, on powinien rozmawiać z rolnikami, powinniśmy usiąść do stołu i te problemy rozwiązywać, wprowadzać pomysły, które mają rolnicy, które ma rząd, a nie jeździć i latać po wagonach, czy patrzeć, czy wąchać cukier. To nie jest rola ministra, który powinien, tak jak mówię, być gdzie indziej, a nie latać po granicy i razem z rolnikami jeszcze protestować. Bo dzisiaj mamy troszeczkę taką sytuację trochę śmieszną, dlatego że ministerstwo protestuje razem z rolnikami, no przeciwko właśnie Ukrainie, przeciwko Zielonemu Ładowi. A dlaczego minister rolnictwa, jak wie, że jest sytuacja z Rosją, i tam jest przepływ tych towarów, dlaczego tam nie ma naszych służb? Gdzie są nasze służby? Gdzie jest minister, który powinien
Bardzo dobre pytanie, panie przewodniczący. Publicznie zadaję to panu ministrowi.
te służby powinien tam... Tak,
Publicznie zadaję to pytanie panu ministrowi i nie odpowiada.
to należy do ministra.
Panie przewodniczący, pan Tomasz Obszański, przewodniczący Solidarności Rolników Indywidualnych jest naszym gościem. Jeszcze jedno pytanie chciałem zadać na koniec. Czy taka metoda jak wysypywanie zboża z ukraińskich ciężarówek, włamywanie się do tych ukraińskich ciężarówek, uważa pan, że to jest właściwa metoda protestu? Czy to służy zabezpieczeniu rolników, interesów polskich rolników?
Trzeba powiedzieć jasno, że to był incydent, który pokazał, co w tych ciężarówkach wjeżdża do Polski. To nie było jakieś takie działanie, że wysypane zostało zboże z całych ciężarówek, rozsypane. Tam wysypało się trochę tego zboża z jednej, z drugiej, tam trzeciej ciężarówki.
No ale panie przewodniczący, przecież wiadomo, że tymi ciężarówkami jedzie zboże.
Zostało to posprzątane, ale to pokazuje, proszę pana, to pokazuje, co wjeżdża. Jest też taka sytuacja, o tym też trzeba mówić, że zboże wjeżdża, niby to ma jechać korytarzem solidarnościowym, ma jechać do Niemiec,
No ale przecież my wiemy, co wjeżdża. Ja pytam się o pana o metodę. Pytam się o metodę. Rolnik, który widzi zboże na ziemi, rolnik, który widzi zboże na ziemi, to jest normalny widok, pan się na to zgadza, pan akceptuje taką metodę?
Halo, halo?
Naprawdę? Trzeba wysypać zboże, chociaż w dokumentach widać, że tam jest zboże?
Proszę pana, ja się na to nie zgadzam, bo zboże nie powinno być marnowane i zboże nie powinno być wysypywane. Tylko my tutaj mówimy o czymś innym. Mówimy o tym, że jest problem, jest bardzo duży problem ze zbożem i pokazujemy, co te ciężarówki wożą. Ciężarówki jechały na papierach, które miały jechać do Niemiec, ale często jest tak i tak się zdarza i na pewno pan o tym wie, że te ciężarówki stają potem na parkingach, papiery jadą za granicę, papiery są przerabiane, że z tych, gdzie ono ma jechać tam na Słowację, do Czech, do Niemiec, są przerabiane i potem to zboże trafia do Polski. Także tak to wygląda.
Do Polski, między innymi do polskich firm, które tym później handlują, a tych firm z jakiegoś powodu nie blokujecie.
I tutaj jest też bardzo duży problem, który trzeba rozwiązać. Tak, dokładnie tak. Także tutaj jest ten proceder i tutaj powinna skarbówka w jakiś sposób też zadziałać. Także trzeba powiedzieć, że tak jak mówię, państwo polskie akurat sobie z tym nie radzi i powinny być te kontrole tych firm wzmocnione i patrzeć, co przyjeżdża. Mamy przecież weterynarię, mamy sanepid, mamy IJHARS, mamy instytucje, które powinny działać. Na tyle tam jest dużo ludzi, którzy powinni przypilnować tego wszystkiego, a tutaj nic nie jest robione. To jest też taki, można powiedzieć, troszkę Nie wiem, jak pan Kołodziejczak powiedział, że no, to jest takie dogadanie się Ukrainy z Komisją Europejską, z Brukselą, jakiś taki może układ, nie wiem, mafijny, półmafijny, no
Ale pan mówi cały czas o Ukrainie, a to nie Ukraina handluje zbożem u nas, tylko polskie firmy. I to jest podstawowy problem, który pan z jednej strony przyznaje, a później wraca pan do tematu Ukrainy. I w ten sposób pan jako przewodniczący Związku Rolników Indywidualnych wpływa na relacje między państwami, a w tym momencie chyba mamy do czynienia po prostu z biznesowymi, bardzo często podejrzanymi relacjami, w których niestety uczestniczą też polscy przedsiębiorcy branży przetwórstwa rolniczego. I może na to należałoby zwrócić. Panie przewodniczący, powrócimy może jeszcze kiedyś do tego tematu, bo po prostu goni nas czas.
nie ma problemu.
Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Pan Tomasz Obszański, przewodniczący NSZZ Solidarności Rolników Indywidualnych, był państwa i moim gościem w drodze na granicę. Mam nadzieję, że pan przewodniczący jeszcze później na antenie Radia Wnet opowie, co tam na granicy się dzieje. Jeszcze raz dziękuję.
Dziękuję.